Cześć, z tej strony Pixoy i następny taki filmik. Ja lubię w to grać. Superowa. Tylko te dinozaury trochę mi się już nudzą. Zmienię. Nic nie zyskałem jeszcze, żadnego dinozaura. Wow. Też go mam. Fajnie, fajnie. W jedynym tym filmikiem pewnie... Nie no, pewnie przegram, no bo... Wow. Pewnie przegram, no bo jak zawsze. Albo nie, bo on ma 0, a ja 2 już punkty. Czyli są oznaczone punkty. Patrzcie na mnie. Teraz tu punkty są. Te tutaj u góry. Kurczę. Dobry jest. Ale nie. Wygrałem. Tylko pierwszy raz, tak krótko. To jeszcze raz zagramy. Tak szybko, dość. Tylko sobie zmienimy skład. Bo teraz może tego na tego. No i chyba. Albo... Nie, dobra. Walczymy tak. Dobra, gramy. Jakoś tak krótko ta wojna. Więc jeszcze jedną. To będzie teraz T-Rexa, czemu nie? Toro. Znowu, ale na siódemce. No i... Co dopiero by było na dziesiątce, nie? Ja tak walczyłem już. Wpadajcie na mój kanał, bo tam jest walka z takim Toro właśnie.
O. No fajnie, okej. Ale z takim Toro tam jest walka, że ja przegrałem. Indominus Rex. Ja też zaraz wezmę. A nie, chyba że nie mam. A ten jest Indominus Rex, a ja mam Indominus Rex Gen 2. 3000. No to też bierzemy. Widzicie, Indominus Rex Gen 2. Dobra, Indominus Rex kontra Indominus Rex. Kurde. Nie no, on pierwszy, nie? To bym nic nie zrobił. Dobra, mamy to. On jeszcze żyje? Jak? Jak? Teraz bierzemy tego. Smilodona. Co on... Ale Indominus Rex to wiesz. Ja też bym go miał, tylko coś się zbagowało. I nie mam. Ja na serio, tak dziwnie to było. Takie dziwne. Zbagowało się normalnie. Tego też niedługo będę miał. Jutro będę miał. Jeszcze jeden dzień i będę tego miał. To jest legenda, nie? Na 17. Widzicie to? To jest na czas też. I te, no robimy najlepsze. Kurde. Jak? 1-1. Prawie. Raz wygrałem, raz nie. Okej. Niech będzie. To pa.